Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej grze na moim kanale. Dzisiaj będzie to Clicker Heroes, dokładnie tak, czyli coś, co polecaliście mi od ostatnich chyba dwóch właśnie tych odcinków z Clickera, Doge Clickera, który bardzo, bardzo pozytywnie został przyjęty, za co wam z całego mojego serduszka małego dziękuję. Dzisiaj gramy sobie w Clicker Heroes, czyli to jest w sumie właśnie podobna gra do Doge Clickera. Nie wiem, jeszcze nie grałem w tą grę, nie wiem, co się po tym można spodziewać, ale bardzo mi to polecaliście, pomyślałem sobie, dobra, pójdę za waszą radą, ostatnio bardzo fajnie mi polecacie tę gierkę, więc naprawdę pomyślałem sobie, no kurde, nagram, no co mam nie nagrać? Dobra, nie będę już przeciągał, nieważne, intro jakieś wleci, mam nadzieję, jeżeli nie, to zapomniałem, a jeżeli wleci, to będzie fajnie. Tak czy siak, jedziemy. Play. Halo. Kliknąłem play i się nie działa. Okej, czyli w końcu zaskoczyło, bo kuźwa kliknąłem play i normalnie się zwiesiło tak w piździet. Ale dobra, co to kurde jest? Epicka muzyka. Flower Bloop level 1, HP 10. Uuuu! Czyli będziemy tutaj w ten sposób. Już to kuźwa lubię. Już na sam początek zostaw łapkę w górę, bo czuję, że to będzie naprawdę epicki odcinek. I co wam mogę powiedzieć jedną rzecz odnośnie mojej myszki. Okazało się, że mam w moich gdzieś tam szufladach nowisieńką, taką samą jak mam teraz myszkę. Więc co za tym idzie? Mogę sobie klikać do woli, nie bać się. Jezus Mario Chyda! Nie mówcie mi, że tu będą pająki. What the fuck is this? Bliet. Zarąbiste animacje, w ogóle się wszystko rozwala, super, dobra. See the Helpful Adventure. Here, co to jest? Click Damage 2, Nice Young Fighter Show it up. W tym momencie tak czy siak musimy napierdzielać wszystko, co popadnie. Wow, halo. Area complete, ok, czyli możemy się przenieść do drugiej, ale jeszcze sobie tutaj troszeczkę faktycznie poekspimy. Fajne te mobki takie różne są. Poza oczywiście pająkiem, bo nienawidzę kuźwa pająków, to są kuźwa najgorsze. Najgorsze sierwa po prostu. Nie, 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 to jest złe, to jest bardzo złe. Co tam jest? Level kuźwa kolejny, czekaj, tu będzie wtedy damage. Dobra, idę do sekcji drugiej, nieważne. O, hello kitty. Troszeczkę mocniejsze te mobki są. Aha, muszę najeżdżać na te monety, żeby je dodatkowo zbierać. Okej, już wszystko ogarnę, spokojnie, zaraz będę mistrzem tej gry po prostu, nie? Dlaczego tu są kuźwa pająki? Dlaczego? Ja wiem, dlaczego wy mi polecaliście tą grę, bo wiecie, że jak ja nienawidzę tego ścierwa, to wszystko bym mordował. I dobra, zgadza się, będę tutaj to mordował, tylko szkoda, że muszę wtedy to klikać. Możemy przejść do area 3, czyli będziemy mieć jeszcze cięższych przeciwników, ale nie wiem dlaczego aż tak z takim trudem, a quality, mógłbym sobie zmienić quality, ale wtedy będzie do dupy. Z takim jakby takim trudem, może to kwestia przeglądarki, może coś, nie wiem, takie mam po prostu przecięcia, jeżeli chcę przejść faktycznie do jakiejś tam area czy coś innego. Dobra, mamy teraz, bijemy po 4, więc bardzo, bardzo fajnie.
Zbieramy sobie więcej monet, więc widzę, że tu jest jeszcze inna mechanika w tym momencie niż było w Doge Clickerze. W Doge Clickerze kopaliśmy po prostu Doge Coinsy. Tutaj zbieramy te coinsy, aby ulepszać powiedzmy naszą postać i prawda, uderzać o wiele więcej we wrogów, w ogóle robić rozpierdziel, nie wiem, o czym ja mówię. Pozbieramy sobie faktycznie na tego nowego, powiedzmy chyba bohatera i zobaczymy, cóż on będzie prezentował swoją osobą. Dobra, tutaj mamy kilka monet, okej, możemy go sobie kupić. Zarąbiście. I co teraz? Leci im HP, nie rozumiem, o co chodzi. Znowu jakaś ścinka, kurde, mi się zrobiła. What the fuck? Za każdym razem jak dochodzi jakaś nowa ta czy coś, to ten. Możecie mi napisać, od czego to może zależeć, czy od przeglądarki faktycznie, bo gram na Chromie, więc nie wiem, czy to może... Ale bez kitu, o co chodzi? Mi teraz normalnie życie schodzi, jak ja nic nie robię. Wychodzi na to, że nic nie robię i oni się sami będą ginąć. Okej, to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Ej, idź godzina stąd, kurde, giń, dziadu. Potrzebuję najpierw 220 monet, żeby to powiedzmy... O, cio, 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 cio. Mogę sobie klikać, kuźwa, tu wszędzie, ale to jest zarobista gra, naprawdę, podoba mi się wciul. Ładnie wygląda, fajne, że jest muzyka, fajnie, że jest... No dwa pająki pod rząd, no panie. Nie wiem, czy więcej monet nam daje zabijanie mocniejszych przeciwników. Bardzo możliwe, że tak, ale najpierw i tak chcę zebrać 200 coś, żeby mieć lepszy bonus na moje uderzanie, bo jednak powiedzmy na tym się tutaj powiedzmy to powinno skupiać. Ale spoko, no napierdzielamy po 4, nie ma problemu, dlaczego ty jesteś taki paskudny? Dobrze, to nie ma jakiejś grafiki takiej bardziej powiedzmy rzeczywistej, bo to naprawdę by było kuźwa paskudne, nie? Ale dobra, fajnie się to tłucze, no kurde, można faktycznie w to cisnąć. Obawiam się, że znajdę nową grę poza Doge Clickerem, od której będę uzależniony, nie? Dziękuję wam bardzo, że tak o mnie dbacie. A oczywiście zapomnijcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, żeby strzelić łapkę w górę, bo to jest bardzo dla mnie pozytywne, prawda, nastawienie do życia i w ogóle do nagrywania i tak dalej. Powiem wam szczerze, że przed chwilą jeszcze byłem troszeczkę ospały, nie? Jeszcze jestem parę godzin po treningu, wiecie, trening doszedł, kurde, tam zmęczenie, wszystko. I naprawdę zacząłem w to grać i momentalnie całe zmęczenie sobie poszło w piździec. <laughs> Naprawdę. Tak więc dziękuję wam za to bardzo, że tak dbacie o mnie. Okej, achievement, profit clicking, 1000 razy już kliknąłem. Właśnie, jest tu jakiś licznik kliknięć? 1000 kliknięć, okej. Tutaj mamy statystyki, które nam się naliczają. Okej, co mamy tutaj? Tu mamy achievementy. Wow, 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 ile tych achievementów jest. Ale się przycina, patrzcie, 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 jak się przycina mocno. Bez kitu, ta gra jest tak epicka po prostu, że mi się przycina tak w luj, nie? Ja po prostu mam za słaby komputer w tym momencie na tą grę. Może to jest faktycznie kwestia przeglądarki, może jednak spróbuję następnym razem na innej przeglądarce to zagrać i może będzie ok. No nie chcę się teraz przerzucać na inną przeglądarkę, bo jednak w tym momencie miałbym problem natury takiej, że musiałbym chyba zacząć od początku, a wolałbym tego nie robić. Ale jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z tej gry, to bardzo możliwe...
Dasz mi więcej monet? Oh yeah! Aż mi się przycięło, ale fajnie, więcej monet jeszcze. Jeżeli będziecie kolejny odcinek tej gierki, to bardzo możliwe, że taki właśnie będzie, bo naprawdę gierka <laughs> widzę, że jest... No jest super, naprawdę jest super. Możliwe, że w większości ją znacie, bo bardzo dużo osób mi ją po prostu polecało. Ale dobra, czekajcie. 14 za jeden ten. No o, teraz mogę ich tam tłuc ładnie. Ble, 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 ble. Zbieramy monety. Fajnie, że te monetki się tak zbiera, nie trzeba na nie klikać, tylko wystarczy na nie jechać. To jest zawsze bardzo fajna opcja. Dobra, zobaczymy, do jakiego poziomu powiedzmy dojdziemy w tym odcinku, w tej rozgrywce, ale powiem wam jedną rzecz. O wiele więcej kliknięć coś czuję, że będzie, bo nie ma tutaj jakby, nie jest pokazane tak non stop te kliknięcia, tylko po prostu wiecie, walczycie. Jest cały czas akcja i naprawdę nie czuję się, że się tyle klika. Tak więc jak mówiłem, nie muszę się jakoś bardzo bać o moją myszkę, bo jeżeli ją rozpieprzę, czy jakoś będzie bardzo niesprawna, to mogę sobie zawsze przełączyć nową, którą mam. Ona jest jeszcze nie rozpakowana w ogóle, więc easy. Nie będzie mi jakoś dziwnie, że będę miał inną myszkę czy coś, nie będę musiał kupować nowej myszki, więc na spokojnie możemy sobie klikać. Więc to będzie moja myszka ewidentnie pod kliker. Ja sobie nawet ją oznaczę, że to będzie kuźwa myszka kliker. <laughs> Dobra, mamy 332 monety. Możemy pocisnąć sobie w to, bo będziemy mieli wtedy o wiele szybciej będzie im spadało HP. Zarąbi się, praktycznie nic nie muszę robić, oni od razu będą prawie że ginąć. Super, przenosimy się do kolejnej strefy w takim razie. Uu, tu już widzę naprawdę konkretny przeciwnik. Wow. Rekt. Oż ty w mordę, no dużo monet z tego wypada, ale ile ja muszę to tłuc? Ja pierdziu. Tego się nie spodziewałem. Zobaczmy sobie tutaj. Już mamy 1600 kliknięć i naprawdę jakby się dokładnie tego nie czuję, sobie będę tylko zbierał monetki. Nie wiem, czy one znikają po jakimś czasie, mam nadzieję, że nie. Bo to by było troszkę słabe. Dobra, cześć, co z tym? Tu click damage, czekaj, to... DPS 15, ale ja tu mam DPS już więcej. 44, okej, dawaj mnie to. Oh yeah, jeszcze szybciej będą ginąć. Zarąbiście. Nie wiem, czy ja to robię powiedzmy poprawnie, ale czuję, że jest... DPS 74. Nie wiem, co to znaczy DPS dokładnie jakby w takim rozliczeniu. No i głównie z tego nie ogarniam, nie? Że takie... Bo to nic nie zmienia, tyle że... Hold shift for razy 10, coś tam, że... Nie wiem, o co z tym dokładnie chodzi. A że może mogę kupić to od razu razy kilka, czy coś takiego. Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to wygląda. Czekajcie, zobaczymy, czy te monety znikają. Cały czas leżą. Nie, znikają po jakimś czasie. Trzeba je jednak troszeczkę zbierać. Tutaj mamy takich konkretniejszych przeciwników. Boję się wskakiwać na poziom szósty, tam już może być w ogóle przerąbana rzecz. Ale dobra, poekspimy sobie jeszcze troszeczkę, żeby jeszcze konkretniej rozpieprzać przeciwników. Nawet nie wiem, o czym ja mówię w tym odcinku, bo mam tak głośno tą muzykę i to wszystko, że naprawdę nie ogarniam troszeczkę życia. Później tacy na przykład przeciwnicy będą, kurde, padać praktycznie od razu, nie wiadomo, ale na razie jeszcze jest z tym problem. Może teraz tak docisnąć do 1000, tutaj byłoby wtedy 74, ale tutaj mam 88, o wiele tańsze, czyli jakby niekoniecznie trzeba kupować tych jakby najsilniejszych.
Ponieważ, no zobaczcie, no co, 74, a tutaj 88. Nie wiem, czy jest jakaś duża różnica, powiedzmy, między damage'em takim prawdziwym jakby tutaj. Jestem bardzo ciekawy, co jest na poziomie szóstym, zaraz tam oczywiście pójdziemy, ale troszeczkę tak bez przygotowania się boję, co nie? Dobra, jak tam nasze statystyki? Prawie 2000 kliknięć, easy peasy, damy radę więcej. Nie wiem w ogóle, ile odcinek będzie trwał, bo bardzo możliwe, że będzie dosyć długi, z tego względu, że sama rozgrywka dosyć będzie długa, nawet jak to potnę, pomontuję, to jednak będzie to, prawda, trwało w miarę długo, ale postaram się, żeby maksymalnie do 20 minut ten odcinek trwał, bo też za długiego odcinka nie chcę wrzucać z drugiej strony, ale myślę, że bardzo prawdopodobne jest bardziej prawdopodobne, że będzie drugi odcinek niż to było w przypadku Doga Clickera, naprawdę, więc możecie się to jak najbardziej tego spodziewać. Tu po prostu będę musiał sobie troszeczkę bardziej może poekspić i zobaczymy, jak to później będzie. Czekajcie, tu możemy wrzucić go na level 5, albo pozbierać sobie więcej i kupić sobie jedną taką babkę, bo to w sumie jest, to się chyba sumuje, wiecie, dodatkowo. On da, że zadaje tam 88, tutaj 20, tutaj my za klika dostajemy tam ten damage, tam dajemy tego damage'a, więc to chyba jakoś się sumuje, więc chyba warto jednak faktycznie chociaż jedną taką babkę sobie ogarnąć, bo wtedy mamy, no szybciej będzie im HP leciało, to jest na pewno dobra rzecz. Dajemy sobie tutaj i jeszcze szybciej im leci HP, zarąbiście. Dobra, kupmy sobie jeszcze w takim razie na klika, bo to jest tutaj najbardziej nam potrzebne w sumie. W sumie taki jeden nam przeciwnik i mamy wtedy tyle monet, żeby sobie to ulepszać, nie? Tak więc bardzo, bardzo fajnie. 18. Także mieć na klika da 20 to będzie spoko, nie? Przejdźmy, zobaczymy, co będzie. A tutaj będą wszyscy... Ujujuju, jak szybko giną. Czyli to po prostu był coś ala... Nie wiem, dlaczego tutaj taki mocny, a tutaj taki... Po prostu to są jakieś inne mobki, ale spoko, patrzcie, jak oni szybko giną, ja nic nie muszę robić tak naprawdę, nic klikać. Area complete, dobra, zaraz przeniesiemy się na level 7. Ja myślałem, że tu level 6 będzie jeszcze bardziej hardkorowe, wyszło, że niekoniecznie. Dajmy sobie jeszcze tutaj. Czyli dobra, zbieramy w takim razie teraz może na tego gościa, bo będzie miał jeszcze większy DPS. Czyli dobra, to wychodzi na to, że po prostu warto faktycznie zebrać trochę więcej monet na nich. Z tego względu, że coraz szybciej będzie im HP leciało tym stworkom. Będziemy mogli jeszcze szybciej expić, jeszcze szybciej ulepszać i nasze klikanie, i nasze wszystko. Tak już myślałem przez chwilę, że mam włączony podgląd, a nie nagrywanie, ale bym się kuźwa zdziwił, nie? Ja tu chcę kończyć nagrywanie, a tu masz podgląd włączony. Ja pierdzielam, bym się zdenerwował. Ja nawet jak nic nie mówię, to to jest taka akcja i tak to się wszystko szybko dzieje z taką dynamiką, że naprawdę to jest ciekawe. Możecie mówić co chcecie, ale to jest ciekawe. No jeszcze brakuje mi 3000, żeby mieć tego gościa, bardzo bym chciał. Ale co to było z tym? 500 golda, mogę to jakoś...
No nie mogę tego w żaden sposób kliknąć. Aha, czekaj, required hero level 10, a ja mam hero level który? Czy to tu będzie napisane? Total hero level, no 28, what the fuck. Danego bohatera musimy na level 10, żeby móc. Dobra, już ogarniam, wszystko, spoko, okej. Nie musicie krzyczeć w komentarzach, bo pewnie mi tam tłumaczycie i w ogóle ogarnąłem, ogarnąłem. Po prostu danego bohatera musimy mieć na poziomie 10, żeby móc to zinkreasować. I tutaj mam o 100 golda i wtedy będzie mieć damage jeszcze o 100%, zarąbiście. I to już mam odznaczone. O, czyli mamy teraz 41 na kliknięcie. Super, super, naprawdę super. Jeszcze trochę, zaraz będzie 10 level i sobie go zinkrisujemy, prawda? I będzie zarąbisty Iwan, kurde, 10-levelowy. I teraz potrzebuję tylko 2,5 tysiąca golda. Okej. <laughs> To przejdźmy na level 7 w takim razie. Tutaj, jak widzicie, ja nic nie muszę robić, tylko jeździć sobie myszką i zbierać monety. Ta gra jest świetna. <laughs> A jeszcze jak będę klikał, to już w ogóle. Area complete, dawaj do ósmego, kurde, więcej, więcej. O, tutaj mają troszeczkę więcej HP. Faktycznie troszeczkę to dłużej trwa, więc tu muszę faktycznie coś poklikać, żeby tu się coś więcej działo. I czemu by nie, czemu by nie. Ale dobra, idziemy do area 9. Na razie nie widzę, żeby jakoś strasznie się te moby zmieniały, chociaż jakieś nowe, powiedzmy, się pojawiają. Przynajmniej taki ten i ta zielona kulka. Kotecek już był wcześniej. O, skrzyneczka z hajsem, zarobiście. Ewentualnie zbieramy może teraz faktycznie na 4000, żeby mieć tego nowego bohatera. To jest, myślę, lepsza opcja. Tak więc zróbmy to. Jare! Do 10 możemy przejść sobie. Wow! 5000 HP. Dobra, czuję, że to jest wyzwanie. Emperor Scorpinch. Ile golda będzie? O, no całkiem spoko. Koło 500 albo 1000 mi przyszło. Muszę policzyć to dokładnie. Czekajcie, mam 2200. Czyli po prostu co parę poziomów mamy takie konkretniejsze jakby bossów, coś takiego. Ile? No dobra, teraz troszeczkę mniej, ale spoko. Mamy 2,5 tysiąca. Zbieramy do 4000 na tamtego gościa. Brakuje nam już bardzo niewiele w sumie, żeby mieć kolejnego bohatera. Ej, dobra, po 400 nawet monet ponad nam przychodzi, więc to jest warte faktycznie uwagi. No wiadomo, potem jak będziemy mieć mocniejszy level, można to szybciej ogarniać. Mamy ponad 4000, możemy kupić nowego tego no bohatera i DPS nam wzrośnie z 309 na 554 i to mnie się kurde podoba. Przejdźmy sobie tutaj. No, mają dużo HP, bo to już w ogóle w nocy coś. Mają dużo HP, bo tam po 1000 w sumie, ale z naszymi umiejętnościami to jest easy peasy. O jest, znowu te pająki się pojawiają, dlaczego? 20 golda, okej, mam kolejną strefę do odblokowaną, zarąbiście.
Ale naprawdę fajna gra, kuźwa. Nie, ja czuję, że... Nie wiem, ja będę w to napierdzielał jak dziki, nie? Przez tą muzykę i przez te dźwięki, przez to wszystko naprawdę nie czuję się, że się długo gra. Już mam 20 parę minut materiału, nie czuję tego w ogóle. W ogóle. Dobra, mam 4000 w ogóle monet, lol. Czekaj, ja już miałem sobie ulepszać tego typa. Pyk, dewej mnie to, zarąbiście. Mamy teraz 774 DPS na sekundę prawdopodobnie to jest. Oh yeah, 81 na kliknięcie, to już jest bardzo fajnie. Możemy jeszcze szybciej tu wszystkich, kurde, wykańczać. Tak, żeby mieć 100 na kliknięcie będzie ok, bo powiedzmy z taką liczbą chciałbym może tutaj skończyć i potem się skupię na levelowaniu innych, prawda, postaci. Dziękuję wam bardzo, że poleciliście mi tą grę. Ja bardzo byłem długo jakby sceptyczny też do tego, ale widziałem, że to mi się pojawiało automatycznie przy dogę klikerze. Myślę, kurde, co to jest za gra? Co to jest za gra? I w końcu jest tak, o, naprawdę, fajnie, naprawdę fajnie. Ile mają levela? Po 2000, dobra, to już widzę, że trzeba więcej ich tłuc. Nie wiem, czy to jest jaką konieczne, że ja mam przechodzić na kolejne te poziomy, czy coś, nie wiem. A czekajcie, przenieśmy się na dziesiątkę. Tutaj był ten taki kozak niby. Ja teraz go mogę, kurde, cisnąć jeszcze szybciej, nie? Bo tutaj można szybciej sobie poekspić jakby troszeczkę, nie? Czy tam więcej monet zdobyć. Pyk, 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 pyk. Jest! 101 na... Uuu. A, tu mamy więcej ulepszeń. Czekaj, 10 klik na sekundę. Co? Automatically perform 10 klików na sekundę na 30 sekund? Click Storm Skill. Ciekawe. Huge click. Okej, zobaczmy, o co to chodzi. Aha, czyli ja nic nie muszę... Okej. Czyli na 30 sekund mam ten. Czy na nie, na 10 minut. Ja nic nie muszę robić. Nic nie muszę robić. To jest genialne! Jaki skill zarąbisty. W piździec. A ciekawe, czy mi się te kliknięcia mi się naliczają. Zarąbiste. Ej, czemu to nie działa? Halo. Nie, dobrze, przez 30 sekund. Hotkey 1, dobra, czyli to już... Potem jest cooldown 10 minut. Okej, dobra, bo źle zrozumiałem, ale zarąbiste to było w ogóle, nie? Dawaj mi to! 200 teraz mam, kurde. A co dalej tutaj mamy? Tutaj 25 level potrzebuję, to nie? Dobra, tego sobie zlevelujemy do 10. Dobra, wiecie to, pociśniemy sobie w to. 59, dobra. Ciśniemy w takim razie. I zobaczymy, na jakim poziomie dzisiaj skończymy po prostu, bo póki co nie widzę, żeby to w ogóle miało kiedykolwiek jakiś koniec, nie? Dobra, wiecie co? Ja będę chyba musiał w końcu faktycznie skończyć odcinek. Mam już ponad pół godziny materiału, wystarczy, bo ja sobie to i tak potnę i tak dalej. Nowa arena jest skończona, tu mi się i tak monetki naliczają. Naprawdę mega, mega fajny clicker. 100% jeszcze nagram jakiś jeden odcinek chociaż z tej gry, bo naprawdę jest niesamowita. Poekspię sobie po prostu troszeczkę Więcej sobie poulepszam tych tutaj przeciwników, znaczy w sensie bohaterów i naprawdę myślę, że będzie następny odcinek jeszcze bardziej epicki niż ten. Póki co ja się z wami żegnam, tak, ja się z wami dziękuję, <laughs> nieważne, już teraz nie ogarniam, co ja mówię, nie? Ale dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam podobał, nie zapomnijcie wbijać na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie. Ja się z wami żegnam, coś dla was, trzymajcie się i do następnego odcinka. Tak. Pa, pa.